Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, to znowu ja, Firied, to jest ostatni albo przedostatni odcinek z Devil May Cry 4 jako Vergil. Misja 17, let's go. Nie wiem, trochę tej misji. A teraz chyba będziemy wracać do miasta? O, orby. Definitywnie wracamy do miasta. The Fortuna City. No, pojawcie się. Pamiętałem, że tu będą. Delikatnie się słuchawki. Bo ciut nie słyszałem samego siebie. Pięści! Trochę nie grałem w tą grę, nie pamiętam pełnego sterowania, jak to, z czym, gdzie, kiedy i temu właśnie na przykład dostałem w łeb. Rzuć. A, chyba mogło być gorzej. A, nie. Dobra, to zrobiłem misklikiem, ale wyszło dobrze. I gin! No i zginął. <coughs> O, kuźwa rycerzy. O, kuźwa, kamera. Gincie, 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 gincie. No, spoko. Nie, dobra. No, kuźwa, Vergil, debilu. Decyduj się, którego celujesz. Pamiętam, jak z wami walczyć. A nic nie widzę. Kamera. O, odsuń się. I w drugiego wybij w takim razie. Ej. Wybij i poleć. Wybij i poleć. Tak, tak lepiej. No. I po problemy. Aura. No. Asalty! Teraz to chyba też ten fantom przyleci, nie? Zdecydowanie fantom przyleci. Nie trafisz mnie. Ej, nie ma gnoju.
Okej, nic nie widziałem. Au. Dobra, przesuńmy się trochę dalej, dobra? Tu na przykład. I w górę. Błędne było tu przechodzenie. Ała. Czemu tu jest jeszcze jeden taki frajer? No, przysuń się. I w górę. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, where are you? Here you are. No dobra, jeszcze jeden. Come on. O, nie. Nie ze mną te numery. No, easy peasy. Lemon squeezy.
So slow.
Too slow. No tu chyba ich sporo będzie, z tego co pamiętam. No kuźwa, Vergil, do niego. Ja jakiś samochód się blokujesz tej. No. Wiesz co? Aport. Devil Trigger. Góra? Góra. O, widzę tam kolejnego dużego pana. O, jakieś osiągnięcie dostałem chyba. A się mi nie wyświetliło, więc nie wiem. Jak był taki dźwięk. Aż sprawdzę. Definitywnie było to osiągnięcie pokonania 1000 wrogów w tej grze. To w sumie dopiero 1000. Myślę, że szybciej to zajmie, a nie, że dopiero pod koniec grania Vergilem. Uuu, nice. Oj, no ju. Nie tego, o, tego. I nie to, tylko to.
Buteksy. No, przeskoczysz? Oj, jest tu jeszcze paru tych zwykłych, to na cholerę to. Na cholerę. Brama! Tu będą rycerze i fantomy, nie? No. Nie, że przyjdzie to potem ten Grim Reaper. Frajerze. Umrzyj, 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 dziękuję. O, już pan rycerz numer 1 i raz pan rycerz numer 2. No, w górę miałeś powiedzieć. Lepiej. Frajer. Do którego nie mogę się przybliżyć z jakiegoś powodu. Przez chwilę nie mogłem, znaczy się. No to teraz tego kolegę porzucę, jejku, jejku. Albo was obu naraz nawet. Dobrze, bij go tam rycerzu. Drugi też. Dobra, teraz powinien przejść jeszcze Fauścior, czy tam Grim Reaper, nie wiem, albo dopiero później przejdzie, okej, never mind. What? Okej, kolega się zbagował na moment. Ojej. O, co ma Faust? Co tam ciebie? Czy ty w ogóle życie tracisz, koleś? O, aż mi FPS na moment spadły, co jest? No, nareszcie, dobra. Tylko ty i ja, kolego. Ty i ja. Oj, myślałem, że zdążę. Przeliczyłem się.
No, Vergil! Jezu. Vergil, jesteś idiotą. Jakiś byle pachołek kuźwa zatrzymał twoją teleportację, nie? Nie wiem, że teraz dostałeś. Tak się nie godzi. Ja chyba rundka z Agnusem, nie? Tak mi się wydaje. Dupa tam nie mocna miała. Nie ma szans ze pół demonem synem Sparty. Może będzie popełniał głupie błędy. O, kogo miałem namierzonego przed momentem? Okej. Uuu, nice, pięknie. Strzelaj tych mieczy. Nie, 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 bardziej tam. Dobrze, nie ma, nie użyjesz tego. Taka to mogłoby mnie nawet one-hitować zapewne. Ja nie lubię, jak ktoś mnie one-hituje, ani trochę. Oj, nie, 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 nie. Oj, tak. Or whatever. I pum! Pięknie. Już końcóweczka zdrówka, Agnus. Spokojnie, jeszcze parę razy cię w tej grze zabiję. Jako Lady Trish. Ale jako Vergil już cię nie spotkam. Definitywnie. Przeszedł mnie dreszcz. Nice. To next mission. Misja 18. Oho. To może być interesujące. Walka ze zbawcą. Jako Vergil. Ej, bawimy się.
O, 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 o. Teleportuj się do niego. Okej, never mind. No. A, dobra. Fajnie. A, dobra, zapomniałem, że tu są takie rzeczy jak to. O kurde. God damn it. Okej, nie wiem, gdzie ja ten, ale wiem, że coś robię. Teleportuj się! Teleportuj się dalej. Kurde. No, wal. Teraz to, teraz to! Ja nie wiedziałem, że tu jest takie działo dziwne. Nie narzekam. Mi pasuje. To to? Nie do końca wiem, co się dzieje. O kurde. No. Dobra, strzelaj po prostu. Ty też. Dobrze. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, kawałek. Dobrze. Mogę tam skoczyć? Nie. Lecimy stąd. Albo i nie lecimy stąd? Co mam robić? Trafiam w ogóle? Kuźwa, gnoju. Wkurzasz mnie. O! Kuźwa. Mam wrażenie, że ta walka wygląda zdeka inaczej niż jako Dante. Ciekawe. Ja jako Dante na tym piętrze, bo to, o właśnie, to. Ja bardzo chętnie sobie tego użyję. Nie mam po co wchodzić na rękę na razie. Albo mam? Nie zniszczyłem ci tego do końca, o ty gnoju.
To easy. O, dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie ci jeszcze namierzam? Oj! Kuźwa, z drogi patałachy. No unikłem tego, o kurde. No unikaj! Dajcie mi jakieś miejsce z jakimś pseudodziałem czy czymś. O, dziękuję. Miejsce z pseudodziałem. Uderzaj to, uderzaj to! Dobra, wcześniej poleciałem tam, teraz polecę tu. Dobrze. To już jest ma zniszczone. Jak polecę w tą stronę, to wrócę tam. Nie, dobra, idealnie. Ja zdaje się nie mylę, został tylko na klacie, nie? Którego aktualnie chyba i tak nie mogę niszczyć. Bo mogę? Nie mam pojęcia. Że lecę stąd. Cokolwiek się wydarzyło. No podejdź, bo ja w sumie nie wiem teraz. No kuźwa, miałeś podlecieć, a nie strzelać dalej tym gównem. Nic nie widzę. O, teraz ten, dobra, ten walczy teraz. Come on! Mógłbyś przestać? Tutaj pad mi przez ciebie wibruje, koleś. Umrzyj, umrzyj, zdechnij, nie żyj. I wszystko inne w sumie też. Frajer. Nie ma mnie. Nie ma mnie. A mogę tak strzelać. Też chyba nic więcej nie robię. Ja wracam do miejsca, gdzie jest szansa, że wystawi łeb. To jest chyba najlepiej. Nie trafisz mnie. Tu? Nie, to jeszcze nie tu. To tu. O kurde.
O, pękło. O kurde. A! Sorry, kolego, ale ja walczę tutaj. Nie. Tak. A możesz tak ładnie od dołu wyleźć? A, to nie jest wychodzenie od dołu, koleś. Wręcz przeciwnie. Może tu wyleziesz ładnie? A jak ładnie tutaj przy krawędzi. Nie? Okej. A! Nie dam się. Zwyciężę tą walkę, choćby nie wiem co. Uciekaj! No. No nareszcie. Trochę się to zajęło przyjście tutaj. Leć! Jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej. Dobrze. Ten atak ostatni jest zarąbisty jako Devil Trigger, nie? Wy Devil Trigger, nie jako Devil Trigger. Oczywiście, że musiał jeszcze trochę przetrwać, nie? No. Bawimy się. Albo i się nie bawimy? Nie. Nie dotkniesz mnie tą swoją paskudną ręką. O kuźwa, to jest włączone chwilowo. Biegnij! Nie doskoczyłem. O, ale jestem tu gdzieś chciałem być przynajmniej. Pół obrotu w czoło mnie nie, kuźwa, rąbniesz. O, ale tym czymś mnie możesz urządzać. Itemy jakieś? Nie? Szkoda? Bo powoli mi się umiera. Dobra, wracam na pozycję. Jedyną prawilną, jedyną słuszną. Czyli tutaj. Ale kolega ma wszystko gdzieś.
Oh, goddammit. Ja już muszę leczyć. Definitywnie. Idealnie wskoczek. No przecież. Od dołu, od dołu. Dobrze. Szlak, szlak, szlak. Ojeju. Nie jest przyjemnie, nie jest dobrze. Miałem strasznie mało zdrowia. Jeszcze chłop do mnie laserem strzela. Ten portal tu z jakiegoś powodu, w sensie wyskok jest nieaktywny. Huh. Nie mam je. Tu też nie ja. A tam nie pójdę chwilowo z jakiegoś powodu. Upadnij. Skacz! Ty debilu i walony głupi tępy. Jasne? No wy sobie jak chyba robicie. To może się wyłonić. No, kuźwa. Jasne, że laserem teraz wal. Śmieciu. Już nawet na leczenie nie mam. Okej, przeżyłem jakimś cudem. Dosłownie jakimś cudem. Wejdź, wejdź, tu wejdź, tu wejdź! Od dołu? Od dołu! Dobra, uda się, uda się. Definitywnie się uda. To na takim małym poziomie zdrowia jeszcze nie. I to jednak będzie przedostatni odcinek. Zakończymy przygodę jako Vergil w następnym, a póki co zobaczmy oceny. Tragedia. I się nie dziwię. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye bye.